On niem, wyściełane ścieżki losów podpalaczu, pomnij swój żar, głupcze. Uświadcz w lustrze situawców wpadli uwięzieni, którym sędzia przez losy zakołacze. A pomnij, żeś mocarniejszym męże, którzy zwą to wielu, a wielu słońce widziało. Palcem nie obnażaj oszczerców trupy zapraszających. Wstrzymaj miecze osądy, odwróć stół hazardowy. Stój na baczność, prosto waruj, hekatyczny psie szalony. Wypij swą truciznę, ta, lecz tylko szczerych twoi wrogowie podobnie lulki beneficzne spazmem trawią. Uśmiech zyskasz może albo padniesz z żalu, gdy prawdziwe twarze w czarnych lustrach mori wykrzywią się pokłonem lub spluną jadem. Zapomniałem się w historiach cichych wielkości, pogardliwym grymasem kasjera w sklepie, upadek i fatum tych, co pokonałem, mówią tylko blagą. Nie odważyliby się ich natury skomponowane tym wszystkim, czym nie mogliby w przeciętny sposób, płytką i niegodną nienawiścią wyzutą z prawdziwego znaczenia zła wzniosłych ran. Pusty uśmiech żebraka w kapturze, w którym gryzł mnie przejrzały mus, zapominając to malutkie myśli cenzurują mnie uśmiechem głupca. Noś wielkość w sercu, pamięć nie służy dziś nikomu, wyszeptała boginka złotoskrzydła. Piękna pani byłbym, gdyby nie odrzucił mnie czas. Odpowiedziałem pokonany, złamany tam, gdzie powinna być duma, a krzyczy stado wron, patrząc na chodnik. Wybełkotałem w tonie Joyce'a, dumny upadkiem, kim był, kim jest. Utuliłem ukochaną, gdy lekko upadaliśmy w kosmiczną mgłę. Aerotomis, żwawo tniesz nieba nocnego etery. Strzały księżycowe ranią dzikie serca w głowach. Hekate, co dzierży klucze do portali świata. Gwiezdnie zachwycona Drakaino lśnisz glifami na wielkich tarczach i wstęgach. Zaklinaczko smoków po siedmiokroć zwyciężczyni, wrogowie pod sierpem twym jakiejś drogi wybrała Lilio czarownic. Gęste perfumy Artemisium jaskiń kosmicznych.
Znów mnie zapragnęłaś. Absintos, aktywna siła sina odbitych promieni, rosa smocza gwałtownego korytarza słońca. Czemu przeklinasz nieprawowie dusze ignorantów? Zielony lew adoruje mocarne oko raka. Ten przeklęty byliczny siódmy syn zgorzkniałe słowo upij się w niewzrastających drogach, goń swą lilię, dopóki epitalamium w trwającej róży nie odgoni. Stawiania nienawistnych słów mowy plugawej podbijamy korony aetwirowe światów. Odpocznij utulona, zapewniona, zawieszeniśmy między pustkami piekieł pod nami, nieskończonym eluzyjskim złotem gwiazd nad nami, miliardów, miliardów słońc bogów, co wpatrują się w ten wszechświat stary. Stoję dumnie, zrzucając opresję w opozycji. Wieńce laurowe od dobrych bogów przyozdabiają mą skroń. Moja wojna wulgarna niechże nie roztrwonie koron brudem z wywyższonym umysłem, czuciem. Salutuję rosłej przeszłości, zbywając ból i zgryzotę w sercu mem. Wszystko w czterech ścianach, szaleńczym krzykiem w ulicu. Kupiec rozgrywa cały swój czas, żyjąc przez jego terror. Jakże żałosne te wzloty i upadki, które szaleniec wykrzykuje wetyrów, sylfów wiatr. Przeszkadzając duchom, poruszając głosem drugiej strony idee, jeśli godne, rozprzestrzeniane przez świat. Czerwony smok pielęgnuje swoje ogrody pamięci w ciszy, gdy ciemność burzą idzie przez świat. Gwałtowny głos protestu, komenderując, wydziera się, gromadząc pod wpół złamanym okrzykiem wokół nieistniejących z krwi wysuszonych armii idei. Zaciskałem żelazne pięści wokół wrogich aniołów, patrząc co rano mdłą refleksją dnia poprzedniego, odżywiając swego ducha czarną duszą, co nie roni ni łzy, ni krwi. Wycofuje się w delikatne szepty szaleńczych pieśni pociętego obłędu, co wydaje się jak obojętna radość błazna. Szwycone, związane w gardle te dobre, rezolutne pokutnie w katakumbach, spazmach mojego ciała tkwią. Tam, gdzie szlachetne instynkty zamieniają się we wściekłość, uderzają jak maluczkie nienawiści, nie ruszając ni gałęzi, ani korzeni. Upadków przyczyn dwa miecz, spokój silny, niewzburzony tajfun. Jednak lepiej być okopiem i uluszurtelniorem, mądrym, a szalonym. Mowowie wiedziają ramionami takie peckie dołów ci upływ magii drenani poszerpcyga. Ich osynnej wparzamy przez Radości czytali zatem już, jak przy wkoze milnych losów beznadziejny lub w zakomajo działo tu majo w istocie smaj.